Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie, nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Z tego całego boskiego towarzystwa to z Nim, z Duchem Świętym mamy chyba największy problem. Jezusa jakoś tam ogarniamy, Boga Ojca też. No a Duch Święty to tak, no nie wiadomo, nie? Gdzieś tam nam odlatuje, jak to Duch. I choć Kościół dwa tysiące lat żyje, to ten Duch Święty ciągle jest taką zagadką. Jest, takie, jest dużo takiej żywotności i dużo niespodzianek w Duchu Świętym. Ale w zasadzie nie o tym będzie homilia. Ja nie będę ci teraz tutaj robił wykładu o tym, kim jest Duch Święty, dlatego przy okazji zapraszam, wklep sobie w YouTube'a takie hasło, kto, kto i po co jest Duch Święty. Tam znajdziesz nagranie księdza Grzegorza Strzelczyka, który miesiąc temu tutaj w duszpasterstwie przyjechał i właśnie przez półtorej godziny gadał o tym, kim i po co jest Duch Święty. No to tak do wieczornej kapuciny, czy co tam pijesz wieczorem, to tak w ramach teologicznego dokształcenia, poszerzenia horyzontów, to bardzo polecam. Choć pewnie pojawi się wtedy wiele pytań, ale dobrze, trzeba pytać. Ja chciałbym w tej homilii, i chcę, żeby to była homilia, a nie właśnie kazanie albo y, konferencja, chcę się skupić razem z Tobą na chwilę na pewnym działaniu Ducha Świętego. To, co o Duchu Świętym możemy powiedzieć, to możemy powiedzieć na podstawie tego, jak działa. On ma takie specjalne, ma specjalny wachlarz możliwości. Jezus wiele o nim dzisiaj mówi. Ja się skupię na tych dwóch zdaniach. Wiele mam wam do powiedzenia jeszcze, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Sedno tego jest ta część zdania. Doprowadzi was do całej prawdy. Duch Święty jest tym, który doprowadza nas do całej prawdy. Czyli po pierwsze, Duch Święty jest tym, który nam towarzyszy we wzrastaniu.
On jest tym, który jest najlepszym coachem, przewodnikiem w głębszym pojmowaniu tego, kim jest Bóg, kim jest drugi człowiek, kim jestem ja sam. No bo prawda o nas jest taka chyba, no że ja dzisiaj i ty, my nie wiemy jeszcze wszystkiego. Nie wiemy wszystkiego o sobie, o sobie samym. Każdy z nas jest dla siebie tajemnicą. Nie wiemy wszystkiego o drugim człowieku. Nawet jeśli rzucamy pochopnymi osądami, to tak naprawdę często nie wiemy, co w nim siedzi. Nie wiemy wszystkiego o Bogu. Bałbym się człowieka, który na przykład o, teraz mógłby wstać i powiedzieć: ja wszystko wiem. Ja wiem na sto procent, kim jest Bóg. Wszystko wiem. No, taka jest prawda, że my ciągle wzrastamy. Ciągle dochodzimy. Jesteśmy doprowadzani do tego, żeby lepiej, bardziej zrozumieć i tym kimś jest Duch Święty. W związku z tym w ogóle to jest dobrze w duchowości, w twojej relacji z Jezusem zadawać sobie pytania, nie rozumieć, nie wiedzieć. No jakby Jezus wie, przyjmuje to, że wiele znieść nie możesz. To jest cudowne, co Jezus mówi. Ja bym ci wiele jeszcze powiedział, chłopie, ale ja wiem, że ty tego nie ogarniesz. Nie, nie zniesiesz tego. Jakby mi dziesięć lat temu Jezus powiedział to, co mi teraz mówi i robi w życiu, to by mi głowa eksplodowała i serce. Duch Święty nas doprowadza do, do pełni, do dojrzałości, do zrozumienia. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Duch Święty doprowadza do prawdy, do całej prawdy. Prawdy, która tyczy się właśnie nas samych, naszej relacji z Bogiem, pewnie różnych przestrzeni naszego życia, gdzie szukamy odpowiedzi. To znaczy, kochani, my możemy w swoim życiu wierzyć w różne kłamstwa, możemy opierać się na czymś, co nie jest warte naszego zaufania, a Duch Święty chce pokazywać, słuchaj, może warto byłoby inaczej. O tym mówi Paweł dzisiaj. Paweł w ogóle w swoich listach często używa takich dychotomii, używa dwóch przeciwstawnych obrazów: światło, ciemność. Człowiek cielesny, człowiek duchowy. I w tym fragmencie listu do Galatów Paweł nie hejtuje cielesności. Tak jak niektórzy od razu sobie zakładają, że Paweł mówi, że to B być człowiekiem, że to źle czuć, źle żyć, przeżywać. Paweł mówi, że w naszym funkcjonowaniu, przeżywaniu naszych pragnień wodze może brać tak zwany człowiek cielesny. I to przynosi konkretne owoce. On tutaj wymienia. To znaczy, jeśli swoje pragnienia spełniasz głupiutko, jako człowiek cielesny, to pojawia się w twoim życiu dużo nienawiści, Pojawiają się czary, szukasz odpowiedzi na pytania po krzakach zamiast u źródła. Pojawia się, nie wiem, dużo gniewu, ale nie, że emocji, bo emocje, dygresja przy okazji, nie są grzechem, tylko chodzi o postawę gniewu, o pewne czyny. Określony sposób przeżywania własnych pragnień przynosi określone owoce, a Duch Święty jest tym, który potrafi pokazać: Krzychu, może warto byłoby inaczej. Pragniesz bliskości? To rób to mądrze. Pragniesz miłości? To nie szukaj jej po krzakach, tylko spróbuj inaczej. I wtedy twoje życie będzie owocować radością, pokojem, wiernością, dobrocią i tak dalej i tak dalej. I to jest takie bardzo ciekawe, że Duch Święty jest tym, który potrafi przemieniać. W związku z tym, jeśli dzisiaj wołaliśmy już parę razy w różnej formie, przyjdź Duchu Święty, niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię, to ja nie wiem, czy ty wiesz, o co wołasz. Jeśli naprawdę wołasz z sercem, to ty prosisz i możesz prosić Ducha Świętego, przemień moją łepetynę, moje serce, bo jest wiele takich rzeczy we mnie, które potrzebują dzisiaj przemiany. Tą ziemią, tą glebą, która ma niekorzystne P H, jest moje serce. To ono potrzebuje przemiany. Ale w czym? W związku z tym, że Duch Święty, ja tak lubię o nim mówić, że Duch Święty jest naprawdę niezłym dżentelmenem. To znaczy, że on, wiecie, nie wchodzi w nasze życie tak przypadkiem. Zanim było zesłanie Ducha Świętego takie bardzo spektakularne, no to co robili apostołowie? Pięćdziesiąt dni siedzieli i nic. I nic się nie działo. Siedzieli zamknięci, trzęśli portkami albo czym innym jeszcze. Ale jednocześnie się modlili, jakby oczekiwali. Duch Święty powolutku, powolutku przemieniał tę ich glebę, żeby wyrosło na niej nowe życie. Trzeba sobie dać czas, ale trzeba sobie zadać pytania, w czym dzisiaj ja potrzebuję przemiany? Gdzie są moje miejsca rozwoju? Co we mnie musi dojrzeć? To ci może pomóc zobaczyć właśnie konkretny owoc. Jeśli widzisz, że w twoim życiu jest dużo, no nie wiem, tak strzelam, wyuzdania, pogoni za zaszczytami, rozłamu, to to jest konkretny owoc. To to jest przestrzeń do przemiany. Chciałbyś, ja wam powiem, mam dzisiaj taki dzień, że <laughs> chciałbym, naprawdę. Jakoś tak bardzo mi dzisiaj wewnętrznie dziwnie i tym bardziej wołam do Niego: przyjdź, bo ja, ja sam nie dam rady.
Jestem pewien, że Pan Bóg chętnie tym Duchem Świętym rzuca w tłum, tak parafrazując tutaj oczko do ludzi, którzy byli w Chludowie, że Bóg jest tym, który rzuca ducha w tłum, a kto przyjmuje, ten głosi, parafrazując Okiego. Jeśli ty chcesz go przyjąć, to on może niesamowite rzeczy w twoim życiu zrobić. Robi to przez dwa tysiące lat, zrobi i dzisiaj, zrobi jutro. Więc kochany, kochana, czego dzisiaj nie rozumiesz? W czym potrzebujesz rozwoju? W czym potrzeba ci przemiany? I czy w tym wszystkim będziesz wołać do Niego, żeby zstąpił na ciebie po raz kolejny? <clears throat> Bo dzisiaj jesteś inna niż rok temu, niż wczoraj. Jesteś starsza, grubsza, brzydsza, piękniejsza, jakkolwiek tam masz. On chętnie przyjdzie, bo zawsze jest świeży. Amen.